Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty. Przypowieść o robotnikach w winnicy. Królestwo Niebieskie podobne jest do właściciela, który wyszedł wczesnym rankiem, aby wynająć robotników do winnicy. Umówił się z nimi, że zapłaci im jedynie jednego denara za dniówkę i wysłał ich do winnicy. Wyszedł znowu około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących bezczynnie na placu. Powiedział do nich: idźcie także i wy do winnicy, zapłacę wam sprawiedliwie. I oni poszli. Wyszedł jeszcze koło godziny szóstej i dziewiątej i zrobił podobnie. Wyszedł wreszcie około jedenastej i spotkał jeszcze innych stojących. Zapytał: dlaczego stoicie tu przez cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli: bo nas nikt nie zatrudnił. Rzekł do nich: idźcie i wy do winnicy. Nastał wieczór i właściciel winnicy powiedział do zarządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność. Zacznij od ostatnich, a skończ na pierwszych. Przyszli ci, którzy rozpoczęli pracę o godzinie jedenastej i otrzymali po denarze. Gdy przyszli ci, którzy jako pierwsi rozpoczęli pracę, sądzili, że otrzymają więcej, ale i oni otrzymali po denarze. Wzięli więc zapłatę i narzekali na właściciela. Mówili: ci ostatni pracowali tylko jedną godzinę, a zrównałeś ich z nami. My znosiliśmy trud całego dnia i upał. On odpowiedział jednemu z nich: przyjacielu, nie krzywdzę cię. Czy nie umówiłeś się ze mną o jednego denara? Weź więc swoją zapłatę i odejdź. Chcę też zapłacić te, temu ostatniemu tyle samo, co tobie. Czy nie mogę uczynić ze swoją własnością tego, co chcę? Dlaczego patrzysz zazdrosnym okiem na to, że jesteś dobry, że jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. <clears throat> Przypowieść o robotnikach winnicy, objaśnienie. Przypowieść Chrystusa ma dać odpowiedź na pytanie, kto ma szansę na skorzystanie z łaski zbawienia. Bóg dzieli ludzi na klasy czy kategorie, nie dzieli ludzi na klasy czy kategorie. Wszyscy mogą wejść do Jego królestwa, także ci, którzy przychodzą w ostatniej chwili. Ważne, aby człowiek skorzystał z tej łaski. Przypowieść o robotnikach ostatniej godziny mówi, że wszyscy ludzie mogą należeć do Królestwa Niebieskiego, Żyd, do Królestwa Bożego Żydów, którzy należą do Niego od dawna, nie powinna oburzać decyzja Boga o zbawieniu pogan. Pretensje robotników z, przy, z przypowieści są doskonałą ilustracją postawy tych, którzy zarzucali Jezusowi zbyt wielkie miłosierdzie wobec grzeszników i pogan. Także chrześcijanie są narażeni na taką pokusę.
Można spotkać się z przekonaniem, że chrześcijanie mają przewagę nad niechrześcijanami. Wolą Boga jest zbawienie wszystkich ludzi. Czasami osiągają je ludzie w ostatniej chwili życia, choć wcześniej byli obojętni lub nawet wrogo usposobieni do Boga i wiary. Zbawienie, w jakim uczestniczą wraz z tymi, którzy byli wierni przez całe życie, powinno budzić w nas wdzięczność wobec miłosierdzia Boga i sprawiedliwości, która tak bardzo różni się od ludzkiej. Trzecia zapowiedź męki i zmartwychwstania. Gdy Jezus dążył do Jerozolimy, Jerozolimy zabra, zebrał, zabrał ze sobą tylko dwunastu. W drodze powiedział do nich: zbliżmy się do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany wyższym kapłanom i nauczycielom Pisma i zostanie przez nich skazany na śmierć. Wydadzą go poganom, aby go wydrwić, wychłostać i ukrzyżować, ale on trzeciego dnia zmartwychwstanie. Trzecia zapowiedź męki Chrystusa, objaśnienie. Cierpienie i śmierć Jezusa to najistotniejszy moment dzieła zbawienia. W kolejnych zapowiedziach następuje wzrost napięcia, uzyskany uszczegółowieniem opisu cierpień Chrystusa. Poszczególnie, poszczególne części trzeciej zapowiedzi odnoszą się do różnych momentów męki. Zdrada, sąd, wydanie poganom, wyszydzenie, biczowanie i ukrzyżowanie. Jezus świadomie sam wstąpił na drogę wiodącą do, od, do świętego miasta, czyli na drogę śmierci. Prośba matki Jakuba i Jana. Wtedy przyszła do niego matka synów Zebedeusza razem z synami. Pokłoniła mu się i o coś prosiła, a on ją zapytał: czego pragniesz? Odpowiedziała: powiedz, aby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie obok ciebie. Jeden po prawej, a drugi po lewej stronie. Jezus odparł: sami nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli: możemy. Wtedy on rzekł: kielich mój będziecie pili, ale nie do mnie należy przydzielić miejsce po mojej prawej i lewej stronie. Zajmie, zajmą je ci, dla których mój ojciec je przygotował. <clears throat> Prośba matki Jakuba i Jana świadczy o niezrozumieniu trzeciej zapowiedzi męki. Jezus mówił o swojej bliskiej śmierci. Apostołowie tymczasem zastanawiali się nad tym, jak zapewnić sobie najbardziej zaszczytne miejsce w królestwie. Opis tego wydarzenia stawia w złym świetle nie tylko Jakuba i Jana, ale także pozostałych apostołów, którzy oburzyli się na nich. Uczniowie pragnęli zaszczytów i władzy, a Chrystus w odpowiedzi na ich prośbę wyjaśnił, na czym polega naśladowanie mistrza. Jego los, to znaczy kielich, stanie się także ich udziałem. Jezus powoli przygotował, przygotowywał uczniów na wielki dramat swojej męki i równocześnie stawiał im coraz bardziej większe wymagania.
Nie chciał jednak zmuszać ich do uległości, lecz pragnął, aby dobrowolnie podjęli decyzję pójścia za nim i wierności do końca, nawet po męczeńską śmierć. O miejscu w królestwie zdecyduje jednak Ojciec, który wywyższy Chrystusa po śmierci. Podobnie będzie z uczniami, którzy idą drogą Mistrza. O prawdziwej wielkości usłyszano do pozostałych dziesięciu i oburzyli się na tych dwóch braci. Jezus przywołał ich do siebie i powiedział: wiecie o tym, że rządcy uciskają ludzi, a wielcy dają im odczuć swoją władzę. Nie tak ma być między wami. Jeśli ktoś z was chce być wielki, niech będzie waszym sługą, a jeśli ktoś z was chce być pierwszy między wami, niech się stanie waszym niewolnikiem, tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł po to, aby mu służono, lecz aby służyć i aby służyć i oddać swoje życie jako okup za wielu. O prawdziwej wielkości objaśnienie. Jezus potępił egoizm i nadużycia władców. Wśród chrześcijan prawo siły musi ustąpić bezinteresownej miłości i wzajemnej służbie wbrew ideałom kultury greckiej. Grecy uważali bowiem służbę za największe nieszczęście, gdyż krępowała ona cenioną nad wszystko wolność. Grek nie mógł nawet mówić, że jest sługą Boga. Wzorem właściwej postawy chrześcijanina jest sam Jezus. On wyrzekł się absolutnej niezależności, stając się posłusznym woli Ojca, swojej matce i opiekunowi i przyjmując, i przyjmując ludzkie ograniczenia ze śmiercią włącznie. Celem jego misji była służba, która zrealizowała się w pełni przez ofiarę z życia, danego jako okup. Publiczna działalność Jezusa i jego śmierć otrzymały tutaj interpretację uniwers- uniwersalistyczną. Wielu ludzi odniesie z niej, z nich korzyść, to znaczy zostaną wyzwoleni z niewoli grzechów, czego nie mogliby osiągnąć własnymi siłami. Chociaż brak tutaj dosłownego cytatu, jednak w wypowiedzi Jezusa występuje wyraźne nawiązanie do mówiącego o zastępczej śmierci sługi pańskiego, przez którą zbawi on wszystkich ludzi. Niewidomi nad Jerychem. Gdy wychodzili z Jerycha, szedł za nimi wielki tłum ludzi, a przy drodze siedziało dwóch niewidomych. Dowiedzieli się, że Jezus przechodzi tamtędy i krzyczeli: zlituj się nad nami, Panie, synu Dawida. Tłum karcił ich i kazał im zamilknąć, ale oni tym bardziej krzyczeli: zlituj się nad nami, Panie, synu Dawida. Wtedy Jezus zatrzymał się, przywołał, przywołał ich i zapytał: co chcecie, abym wam uczynił? Odpowiedzieli mu: Panie, otwórz nam oczy. Jezus ulitował się, dotknął ich oczu, a oni zaraz przejrzeli i poszli za nim.
Niewidomy pod Jerychem objaśnienie. Wielu towarzyszących Jezusowi ludzi wciąż uważało go za niezwykłego mieszkańca Nazaretu, o których wszędzie było głośno. Natomiast niewidomi natomiast wiedzieli o nim coś więcej, skoro nazywali go Panem i Synem Dawida. Oraz głośno i natarczywie prosili go o łaskę. Nazywając Jezusa Panem, wyzwolili swoją wiarę w jego boską godność. Określenie Syna Dawida stało się w judaizmie przede wszystkim imieniem oczekiwanego Chrystusa, czyli Mesjasza. Dla niewidomych Jezus był więc Zbawicielem, dlatego prosili go o zmiłowanie, jakiego, zgodnie z prorockimi obietnicami, spodziewano się po Chrystusie. Towarzyszenie Je- Towarzysze Jezusa nakazywali niewidomym milczenie, być może nauczali, być może na, nauczeni wcześniejszą reakcją mistrza, który wielokrotnie zabraniał mówić o sobie w ten sposób. Tym razem Jezus postąpił inaczej, spełniając prośbę niewidomych, zaakceptował i potwierdził ich wyznanie. Dlatego uzdrowienie pod Jerychem jest bardzo ważnym etapem dokonującego się objawienia Jezusa. Godność mistrza stawała się jawna tłumom. Wiara niewidomych przywiodła ich do Jezusa, tu została umocniona uzdrowieniem i dała początek nowemu etapowi ich życia. Stali się uczniami Jezusa. Nie mają oni tutaj rysów osobistych, przez co są reprezentantami, reprezentantami wszystkich wierzących.